Makijaż Smoky Eyes. Mistrzyni makijażu. Makijaż Smoky Eyes był, jest i będzie jednym z najbardziej popularnych rodzajów makijażu wieczorowego. Jego główną zaletą jest to, że pasuje do każdego koloru oczu i typu urody. Za pomocą kosmetyków TianDe wizażystka firmy Jelizawieta Szadrina zademonstruje technikę wykonania makijażu Smoky Eyes. Zaczynamy od nałożenia podkładu. Jego odcień powinien idealnie stapiać się z odcieniem skóry, tworząc naturalny makijaż. Stosujemy puder w kremie City Chic, który łączy w sobie zalety kremu i pudru, dzięki czemu świetnie maskuje niedoskonałości. Oprócz tego, że puder w kremie TianDe ukrywa niedoskonałości, chroni również skórę przed promieniami UV, łatwo rozprowadza się na skórze, w składzie nie posiada tłustych składników, dzięki czemu jest odpowiedni do każdego typu cery. Cerę mieszaną i skłonną do przetłuszczania się można dodatkowo przypudrować w strefie T pudrem kompaktowym Pro Visage. Jego konsystencja jest lekka i niezauważalna na twarzy, dodaje skórze aksamitności. Puder Pro Visage nie zatyka porów, łączy w sobie ochronę i pielęgnację, ponieważ w jego skład wchodzą składniki odżywcze i witamina E, naturalny filtr UV. Teraz bezpośrednio przystępujemy do makijażu oczu. Zaczynamy od obrysowania oczu. Kredkę nakładamy na całą ruchomą powiekę. Rysik kredki TianDe jest miękki i tworzy trwałą kreskę w intensywnym kolorze. Dokładnie to, czego potrzebujemy. Granica poprowadzonej linii nie musi być idealnie równa, ponieważ i tak będziemy później ją rozcierać, więc nie jest to istotne. Powinniśmy za to zwrócić szczególną uwagę na to, aby pomiędzy linią rzęs a kreską nie było przerw. Teraz bierzemy wypiekane cienie do powiek City Chic, rozcieramy granice nałożonej kredki. Wypiekane cienie City Chic posiadają delikatną konsystencję, można je nakładać zarówno na sucho, jak i na mokro. Pierwszym sposobem uzyskamy lekki, perłowy odcień, drugim wyrazisty metaliczny blask. Cienie są trwałe, nie rolują się ani nie osypują. Odcienie łatwo się mieszają, tworząc wymarzony kolor. Aby rozetrzeć granice cieni, użyjemy jaśniejszych kolorów cieni. Na załamaniu powieki nakładamy matowe cienie City Chic, które posiadają delikatną, jedwabną konsystencję. Teraz używamy ich do makijażu wieczorowego, ale równie dobrze sprawdzą się w makijażu dziennym. Wszystkie odcienie palety są stonowane, więc będą idealne do wykonania makijażu biurowego. Cienie równomiernie się rozprowadzają, nie gromadzą się w załamaniach powiek. Obszar pod brwią można pozostawić nietkniętym lub nałożyć delikatnie rozświetlający odcień cienia. Następnie podkreślamy brwi.
Tusz radzimy zacząć nakładać od dolnej linii rzęs, dlatego by w momencie malowania górnych rzęs tusz nie odbił się na powiece. Tusz City Chic wydłuża rzęsy i zwiększa ich objętość. Posiada specjalną szczoteczkę, która rozdziela rzęsy. Tusz utrzymuje się przez cały dzień, nie osypuje się, nie spływa i nie rozmazuje się. I zaskakująco dobrze zmywa się za pomocą ciepłej wody bez specjalnych środków do demakijażu. To bardzo szybkie i łatwe, bo przecież nikt nie lubi tracić zbyt dużo czasu na zmywanie makijażu. Makijaż Smoky Eyes zakłada mocne zaakcentowanie oczu, dlatego usta będą jasne i naturalne. Wybieramy neutralne, cieliste odcienie lub delikatnie śliwkowe. Używamy szminki z kolekcji Allure. Kolekcja składa się z 17 połyskujących odcieni. My wybraliśmy odcień numer 11, wygląda dyskretnie i naturalnie. Szminka jest delikatnie połyskująca, równomiernie się nakłada, nie rozmazuje się. Zawiera w składzie wosk pszczeli, który chroni skórę przed utratą wilgoci, odżywia ją i wygładza. Ostatnim etapem naszego makijażu jest nałożenie różu. Polecamy wybrać te wypiekane, ponieważ bardziej nadają się do wykonania makijażu wieczorowego. Róż Stylish Blush zawiera drobinki odbijające światło, które nadają skórze blasku, odświeżając ją. Ostatni etap makijażu za nami. Cieszmy się rezultatem. Dodamy, że makijaż Smoky Eyes może być wykonywany zarówno w klasycznych odcieniach przy użyciu szarego, czarnego lub brązowego koloru, jak i w wyrazistych. Wybór gamy zależy od Waszych upodobań. Paleta TianDe zawiera odcienie, które wszystkim przypadną do gustu.